Czapeczka czapeczką, ale pewnie bardziej interesuje Was, co to jest za urządzenie na mostku na kierownicy, bo to właśnie takie pytanie padało najczęściej od początku tego kanału, pod każdym filmem, kiedy tylko się pojawi, zawsze Was to interesuje. A ponieważ dobiliśmy do 10 tysięcy subskrypcji, z tej okazji mini Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Ale jeżeli chodzi o urządzenie, to sobie zostawimy to na deser. A drugim pytaniem, które często również się powtarzało, może nie aż tak często, ale pada wielokrotnie, to po jakiego diabła mi jest ta czapka? Po co ja ją noszę? Do czego ona służy? Wiem, że część z Was to irytuje. Wiem, że nie każdemu to się może podobać. Zatem dla wszystkich małych hejterków, bo każdego widza trzeba szanować, tłumaczę i objaśniam. Funkcji ma kilka, a wszystko zaczęło się od MTB tak naprawdę, ponieważ mój problem polegał na tym, że podczas zawodów, jak się ścigałem i nie miałem tej czapeczki, to cały pot z głowy lał mi się do oczu, lał mi się po twarzy, do ust, do nosa, do uszu, wszędzie miałem pot, wszędzie miałem sól. Do tego moje brudne, czarne łapy od smaru, bo jak wiecie, nie było nigdy lekko, sprzętowo były różne problemy. Tą ręką wycierałem sobie ten pot z oczu, z czoła i po prostu był to dramat. Czapeczka chłonie pot, całkowicie ten problem eliminuje, więc stąd się wzięła czapka w MTB, żeby po prostu pot nie zalewał mi twarzy. Poza tym łatwiej zdecydowanie czapeczkę ściągnąć, wrzucić do prania, wyprać, a nie przepasać za każdym razem kasku. Oczywiście tą wewnętrzną część też można wyprać, aczkolwiek no jest to więcej roboty, zdecydowanie bardziej prościej jest wymienić czapeczkę. Oczywiście możecie za chwilę powiedzieć, że przecież można mieć chustę, można mieć bandanę, nie musi być to czapeczka. Oczywiście, że tak, aczkolwiek jak już mam 5 czapeczek, to nie wyrzucę ich teraz wszystkich i nie zacznę kupować chust.
To jest jedna kwestia, a kolejna? Kolejna jest taka, że równie często zdarzało mi się, gdy na przykład miałem już tą chustę, a nie miałem czapki, podczas jakichś ciężkich, mocnych zjazdów, gdzie czepało mnie, gdzie czy tam na gravelach, czy w MTB, po prostu kask walił mi o oprawki okularów i zdarzało się, że okulary mi spadały, więc daszek, głupi bo głupi, zabezpiecza kask przed uderzaniem w okulary. Jest jeszcze jedna kwestia, mianowicie, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam, jeżeli chodzi o różnego rodzaju rozmiary, czy to kasku, rękawiczek, koszulki, czy to spodenek, butów, wszystkiego, to ja mam zawsze taki problem, że wszystko mam na granicy rozmiarów. Albo L, albo XL, albo L, albo M. Nigdy nie wiem, jak mam zamówić, nigdy nie mogę trafić. Zawsze jest to loteria, zawsze źle trafiam. A kolejna kwestia jest taka, że często poluję na okazję, poluję na promocję i na przykład tak było w przypadku tego kasku, było chyba 20 czy 15% promki i chyba była ostatnia sztuka. Nie wiem, jaki rozmiar, mówię, ryzykuję, zamawiam i jest po prostu za duży. Bez kasku, jak ścisnę na maksa, to cały kask telepie i po prostu czapeczka jest niezbędna do tego, aby kask trzymał się równo, mocno, twardo i sztywno. Dziękuję. Pytanie numer 2, a w zasadzie pytanie numer 1, do którego mieliśmy przejść, czyli co to za urządzenie na kierownicy. W MTB jest po prawej stronie zawsze, w szosie jest na mostku, zawsze pytacie, więc wyjaśniam. Oczywiście jest to nic innego jak pilot do GoPro, do nagrywania, do robienia zdjęć w czasie jazdy. Wygodniej, szybciej, nie marnuję tyle miejsca na karcie pamięci i nie muszę tyle wertować materiału, jeżeli bym nagrywał jednym ciągiem. Pokazuję na wyświetlaczu, jaka jest stan baterii, pokazuję, jakie są ustawienia. Jak w MTB mam na klacie kamerkę, no to operowanie z klaty praktycznie byłoby niemożliwe. Jest na kierownicy, wygodnie, nie muszę, mogę włączyć, wyłączyć nagrywanie, nie muszę ściągać ręki z kierownicy. Tak więc najważniejsze pytanie tego kanału to jest właśnie pilot do GoPro. Dziękuję. A ponieważ mamy 10 tysięcy subskrypcji, mamy mały jubileusz, także jeżeli macie jakieś inne pytania ciekawe, piszcie w komentarzach. Jak będą jakieś fajne, zrobimy specjalnie nowy odcinek. Jak nie macie pytań, to zajrzyjcie w sekcję komentarzy, sprawdźcie, jakie są pytania już zadane i jakieś pytanie Wam się podoba, jakieś pytanie Was interesuje, to zostawcie łapkę w górę i tam gdzie będzie najwięcej łapek, tam odpowiem. Jadę dalej. Dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim nowym widzom, którzy są od niedawna, dziękuję Starej Gwardii. Jak ktoś jest ze Starej Gwardii, pamięta pierwsze zawody, pierwsze starty i jest od początku, to napiszcie w komentarzu Stara Gwardia rządzi.
Dzięki, pozdrawiam. Pewnie zastanawiacie się, co to są za zwierzęta za moimi plecami. To są zwierzęta, nie wiem jakie. To jest lew jaskiniowy, a to jest miejscowość, której też nie wiem. Tu wam napiszę. Województwo lubuskie. Tak sobie przyjechałem uczcić właśnie 10 tysięcy subskrybentów. Elo!